Hejka, witam. Może dzisiaj taki sobie zrobimy vlog z ciągnika, <laughs> ale odnośnie, odnośnie chińskich pilarek. Bo wydaje mi się, że to jest temat taki trochę, na który mogę powiedzieć parę słów. Oczywiście z mojej perspektywy, bo to będzie po prostu moje spojrzenie, bo ja, jak widzicie, mam tego Dolmara i trzy chińskie piły. No i co? Co, co zwią- w związku z tym? Powiem tak, no, główną zaletą tych chińskich pił jest to, że w większości działają, no, w zdecydowanej większości, a jeszcze jak ktoś sobie potrafi coś przy nich pogrzebać, no to nie, większość egzemplarzy potrafi odwdzięczyć się taką fajną, yy, nawet dość długą pracą, no i powiedzmy przyjemną. Nawet, nawet przyjemną. Bo to jest piachudry to są. I to praca jest znośna, znośna, po prostu znośna. Wiadomo, ja to powiem teraz wszystko z perspektywy mnie, rolnika, nie? A więc tak. Co ja mogę tutaj powiedzieć jako rolnik? Ach, dentysta. Jako rolnik powiem tak. Mam trzy chińskie pilarki, no i tego Dolmara. Moją, w sumie to miałem cztery, bo moją pierwszą chińską pilarką był ten Stel. Wiecie, o co chodzi, to powiedzmy tacy mili panowie, mili panowie, to chyba był oczywiście Volkswagen Passat. Rozwozili w bagażniku i sprzedawali po wsiach te pilarki, nie? Wiadomo, o co chodzi.
Mili i dobrze zbudowani. O ciemnej karnacji skóry. <laughs> I co można na ten temat powiedzieć? Yy, po prostu yy, sytuacja wyglądała tak. Nie mieliśmy w domu pilarki, to był taki pilarz. No i ten pilarz po prostu już lata też już. Coraz trudniej go było tam dorwać. No pilarz konkretny, nie? I coraz trudniej go było tutaj dorwać do jakiejś roboty. I po prostu nadarzyła się okazja w naszych oczach, nie? No fakt, no nie daliśmy za tą piłę dużo pieniędzy, bo to nie pamiętam, ile to wtedy było, ale tak powiedzmy, tak jak coś, yy, jakby to powiedzieć, no tak jak teraz te Chinki chodzą po te trzysta złotych najtańsze, no to wtedy też coś tak daliśmy. Około. Nie wiem, czy to było trzysta złotych, czy pięćset, wtedy inne, inne, też były złotówki, to, to inne pieniądze były i to było gdzieś tak, yy, powiedzmy, myślę, że z dwanaście lat do tyłu. No i co? I ten Stel mi pracował. Ale nie, nie pracował jakiś tam czas, ale już nie potrafiłem, no powiedzmy, że <laughs> nie potrafiłem o niego zadbać, to raz, bo taką piłę trzeba zadbać, no a dwa to było już wykonanie. Nie oszukujmy się, to było najgorsze wykonanie. Z drugiej strony to też nie było o co dbać, nie? Co to tam? Ale trochę nim porobiłem, ale nie lubiłem pracować tą piłą. Po prostu nie była wygodna, dosyć ciężka. Jakoś tam chodziła. Drugą moją pilarką był Dolmar. Stel wyzionął ducha, wał był tak krzywy, że już <laughs> wszystko się telepało. I drugą moją pilarką był Dolmar. Ta sto dziewięć. Kupiłem ją od znajomego. Wcale nie za duże pieniądze. Tak gdzieś też tak wcale chyba nie, do, nie drożej dałem jak za tego Stela. Znajomy taki tutaj bardzo dobry, on zaczynał tak z tymi pilarkami, a to tego Dolmara ma chyba z siedem lat. On właśnie zaczynał z tymi pilarkami. No i tu miał tego Dolmara i mówi, to jest fajna piła. Też nie jest lekka, ale moc tam jakąś ma, po prostu. I No i chodzi, i to jest niezniszczalny sprzęt. No mówię, dobra, dawaj tam. I powiem szczerze, że wagowo to tam Dolmar to praktycznie to co i ten Stel. Tak mi się wydaje, ale mówiąc szczerze, to praca całkiem inna była tym Dolmarem. Mając Dolmara, polubiłem pracę pilarką. I co tam więcej? O Dolmarze jeszcze będą filmy w najbliższym czasie. <coughs> A to jest składak, ona swoje też już wyrobiła. No i ma tam pewne minusy. No jeszcze nie. Od... Jeszcze nie zrobiłem tego. Yy, chwytaka łańcucha. <laughs> A tam się śruba obrobiła i nie wiem, czy ją ktoś na klej wkręcił. Ona tak była i była ileś lat. Ten chwytak taki był jak jest. Ale on działa, nie? Ten łańcuch się od niego złapie, no ale on jest odwrotnie, po pierwsze i po drugie próbuję tą śrubę wykręcić i może dorobię jakiś ten chwytaczek, bo to jest łatwe do dorobienia. Już nie będę tam zamawiał na jakiś tam, no zobaczę zresztą. I co, Dolmarek popracował u mnie trochę, ale po tych sześciu latach, no raz tam był gaźnik czyszczony, kolega właśnie ten mi czyścił gaźnik, on tam ma tam już tam ultradźwiękową też myjkę właśnie. I jeśli chodzi o ten gaźnik, no to mi przeczyścił i sprzęt znowu chodził, nie? Tam wiadomo, nie? Bez filozofii wielkiej. Jak nie było wady, no to pilarka pracowała. No i później mi po prostu ten Dolmar się zepsuł. Kolega ją wziął do naprawy, ale tak nie miał czasu. Mówi, no zobaczymy, czy się będzie opłacać, bo to wiadomo, a może się nie opłaci. Trzeba to przemyśleć, nie? No ta, no dobrze mi powiedział i popatrzeć ceny części, to tamto, on też pracuje, ma pracę, no po prostu wiadomo, no do pracy też chodzi, też nie zawsze tam może w tym garażu też siedzieć. No i też miał inne, bo już się rozbudował trochę właśnie z tymi piłami. Inne też miał do roboty. To się mówi kolejka. <laughs> No i co, powiem tak. No mówię, no to zrobi, zrobi, nie zrobi to nie. I później mówię, kurczę, jest potrzebna piła, bo to była wiosna i kupiłem Hechta. I w międzyczasie też zacząłem oglądać kanały pilarkowe. Później kupiłem katę.
A na końcu po tym, nagrywa się w ogóle? Nie widzę. Nagrywa się. I później po Hechcie kupiłem yy, katę, a później kupiłem jeszcze po vlogu pilarza amatora, tam takim, że są po prostu te piły dostępne. Kupiłem sobie następnego Chińczyka, liderka. Sobie przelecimy w tą, bo ja tutaj bruzdy robię. Do siewu już sobie trochę uprawię gdzie potrzeba, bo to nieraz po tych bruzdach i po tych brzegach to sobie można uprawić przed siewem, bo jest fajnie, bo to jest broną robione, ale jeszcze sobie właśnie zrobię agregatem, bo tak zazwyczaj tak robię. <coughs> No i co? Teraz chińskie pilarki z perspektywy mojej jako rolnika. Yy, po prostu główną zaletę już znamy. Chyba mówiłem, że są tanie i działają. <laughs> To już nieraz też słyszałem. I jeszcze, <clears throat> co mogę powiedzieć? Wiadomo, różnie kosztują te piły. I po drugie wyko- wykonanie, tak, tu jest taka bruzda. Wykonanie tych pił też sobie czasami no wiele do życzenia zostawia, nie? Z drugiej strony to już nie są te piły, co były te stel od tych miłych panów, nie? To już są trochę inne te pilarki też, nie? Na przykład co do liderka bardzo mi się podoba. Wiadomo, potwierdzam, układ tnący jest do bani. To ja sobie zmieniłem i liderek bardzo mi się dobrze sprawuje, leciutki. W cięciu po prostu. Yy, no do cięcia, jak to się mówi. No miękkie. No miękkiego, nie miękkiego, ale gałęzi, do gałęziówki głównie, nie? Jak widać tam coś grubszego też przetnie, jak ktoś tam mój kanał śledzi. I dalej, no hecht jak to hecht.
I ogólnie powiem tak. Te chińskie piły jak dla mnie są wystarczające, bo to kogoś już znudzi pewnie, że te męczę te Chińczyki w sumie najtańsze. Ale jak widać one działają. No ja je mam powiedzmy rok czasu, nie? Ale działają, nie? Nawet nie cały rok. No nie, Hechta już mam dobry rok. Katy jeszcze nie mam, rok i liderka też nie mam, ro- roku jeszcze nie ma. Ale działają, jak widać. Myślę, że się dotarły. I co tam więcej? Ja tam jakoś nie promuję tych chińskich pilarek. Po prostu pokazuję na kanale, co mam, co mi odpowiada. Cenowo, jakościowo jest jak jest, cenowo też jest jak jest. I druga sprawa. Yy, myślę, że na kanale za jakiś czas pojawią się też i markowe pilarki. <coughs> Ale to będą takie testy, powiedzmy, nie testy. Taki opis, może jakieś trochę cięcie. To nie będą moje pilarki. To będą tak, znajomego. O, już jedna pilarka znajomego się pojawiła. Eee, to Echo, co ustawialiśmy obroty, nie? Swoją drogą to Echo jest piłą, no w sumie, no, no gałęziówką, taką fajną, dosyć. I no i jest przede wszystkim też leciutka, nie wiem, muszę jakoś sprawdzić wagę, czy nie jest lżejsza od lidera, bo wydawała mi się le lekka, nie? Ale już też dawno nie miałem piły w rękach, także ciężko mi tak porównać, nie? Nie ma jak to jedna i druga w jednym czasie. No bo wagą po prostu zważyć, nie? No ale to już tam inna sprawa. Tylko tutaj właśnie w tym lider, w tej, w tej Echo trzydzieści pięć dziesięć, no jakieś tam nastąpiło niedopatrzenie. No i musieliśmy te obroty skorygować. Myślę, że to jakoś w miarę nam poszło. No i co? Kurczę, muszę szybę otworzyć, bo... I myślę, że to jakoś w miarę nam poszło, nie?
Te obroty. No bo szkoda piły, szkoda zniszczyć pilarkę. Bo właśnie to niedopatrzenie tutaj popsuło mi obraz ogólnie tej pilarki. Po prostu tak się zdziwiłem, nie? Kurczę, moje chińskie były w miarę wyregulowane, a tutaj takie faux pas po prostu, nie? No ale co? O, zaraz się zakopimy. To jest taka pia piachudry, że to jest tragedia. No i takie, takie faux pas trochę wyszło. O, ktoś tam pisze. No ta, nie wyciszyłem, no oczywiście. Bo, bo po co? No kurwa, nie wy... Ja nie wyjadę z tego pio... Wyjadę, dobra. Zrobiłem gorzej jak było. Dobra. Bo tu chciałem trochę opuścić tam tą skarpę, nie? Jednak ten ciągnik do piachu się nie nadaje. No ogólnie to echo fajne, fajne, podoba mi się. Nawet. Nawet, nawet, wiadomo, cenowo to nie jest najtańszym Chińczykiem, więc nawet prze, poprzez tą cenę coś powinno sobą reprezentować, nie? Wiadomo, nie? Zapłać trzysta, zapłać tysiąc powiedzmy, nie? To już musi być to inaczej zrobione. Przyjemniej powiedzmy. No i co? Jeszcze odnośnie tych, tych, co się może pojawi na kanale, nie? No właśnie taki... O, tu chyba mi ta kamera trochę... Dobra. Odnośnie tych pilarek, no tam będzie... Kuzyn sobie kupił Stihla dwa dziewięć jeden. Ma Stihla dwieście pięćdziesiąt, też może się pojawi na kanale. I co tam jeszcze? Jeszcze może N A C sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt, ten A O W się pojawi. Yy, myślę, że jeszcze... A, wiem. <coughs> Znam osobę, co ma Erman, taką chińska piła, Erman była. I on ją ma. Jeszcze jakiegoś Sztilka chyba ma.
No i tak na obecną chwilę nie wiem, co może się jeszcze więcej pojawić. Może jakaś stara Husqvarna. Bo też znam jedną osobę. By mi użyczył może, żebym sobie popatrzył na tą piłę. To jest taki skos tutaj, wezmę. Przejadę to jeszcze raz agregatem, bo jednak pług zagonowy to pług zagonowy, nie? Orka była dość głęboka, bo to zimowa tutaj była i później takie dziury na tych polach. No i co więcej? No to może na chwilę obecną wszystko, tylko te pilarki się pojawią latem, no albo jesienią, no niestety. Chwilowo nie mam czasu na takie rzeczy. No i to chyba takie kilka słów odnośnie tych Chińczyków. No może by było wszystko na chwilę obecną. Co jeszcze tutaj powiedzieć? Sprawdzajcie obroty w swoich nowych pilarkach. <laughs> Bo to różne, w różnej firmie mogą być różne niedopatrzenia, bo to nie jest powiedziane, że akurat ta firma, to to bardziej chyba należy rozpatrywać według mnie yy, indywidualnie, nie? Nie to, że akurat to się trafiło niewyregulowane, czy tam prze... no coś tam nie wyszło po prostu. Tylko tak samo może być w innych firmach, nie? Coś, wszędzie pracują ludzie, wszędzie są niedopatrzenia, nie? To też była sprzedaż wysyłkowa, to różnie to tam jest według mnie, nie? <laughs> Tak więc temat Chińczyków myślę, że mamy Chińczyków w moim wykonaniu mniej więcej wyjaśniony, a też może myślę sobie jakiegoś Chińczyka zakupię. Może na jesieni. Także tak to jest.
No zobaczymy. Zobaczymy. Ale to właśnie bym chciał jakiegoś większego, a jak nie, to jakąś może firmową. Tak, dla przyjemności i dla kanału, bo mi tam te trzy, co mam, wystarczą, ale... No ale przydałoby się coś jeszcze. Ale to też... Zobaczymy dopiero, jak finanse pozwolą, nie? Niestety. Jak pozwolą finanse. Czwóreczka i lecimy. O, ładnie się bruzda zarówna. O, jak ładnie wychodzi. Także tak to jest. Po prostu. Także chciałem na koniec pozdrowić chłopaków z kanałów pilarkowych. Szymona Rekowskiego, pilarza amatora, Praca kosą i pilarką, yy, R P garażowo, to tam jeszcze z kluczy. No i co? Tutaj chłopaki bardzo fajną społeczność tworzą, pomagają. Jeśli ktoś nie zna tych kanałów, a tutaj ogląda mój vlog z ciągnika, to powiem, że odnośnie pilarek fajnie wejść na te kanały. O, Moonshine, Pilarz Amator, a to już mówiłem chyba. Yy, fajnie wejść na te kanały, pooglądać sobie, jak ktoś się interesuje tematem. W komentarzach można coś się dopytać. Tutaj chłopaki odpowiadają dosyć fajnie.
I wiadomo, coś można się dowiedzieć, coś zobaczyć. Także jeśli chodzi o te Chińczyki, to <laughs> to jestem, jak widać, ich miłośnikiem. <laughs> Nie no, to taki żart po prostu. Po prostu nie potrzebuję lepszych. Na chwilę obecną. I myślę, że nie będę potrzebował. Ale może dla frajdy coś się kupi kiedyś. Jak jakaś gotóweczka podejdzie. No ładnie się bruzda za, za tego zarównała. I będzie gitarka. No. Nie wjechać do rowu. <laughs> To już by nie wyjechał. Także za jednym zamachem zrobiliśmy dwie rzeczy. <laughs> Vloga o pilarkach i po prostu o tutaj trzeba wyrównać, bo jak to siać vloga o pilarkach i trochę z pracy ciągnikiem. To jest chyba koło dwudziestej teraz. Ja to pole skończę i skończę. No mówię, to już przejechałem to, co chciałem. No to jeszcze raz przyjadę, bo tu było doorywane. To, co chciałem, powiedziałem i to, co chciałem, zrobiłem w sumie, nie? Także... Także jeśli chodzi o film, to już chyba będziemy kończyć.
Powoli. O, teraz tam. Jeszcze podjadę sobie. O tak. Chyba tutaj trochę. Jakaś góra tu. Widzę jakąś górę. Coś takiego, bo to było znowu do środka orane. Też to trochę przelecimy. W kamerze tego nie widać, ale to było do środka orane. Ja w sumie też słabo widzę. No ale znam pole i wiem, gdzie ja orałem i tu nawet jest, jadę trochę skośnie, bo prawe koło jest wyżej. Trochę właśnie może środkiem to rozbiorę. No. Także pozdrawiam wszystkich. Zapraszam do oglądania, do komentowania. <laughs> I co tu więcej. Trzymajcie się i cześć!